Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie, Jessica z tej strony. Przypominam, że dzisiaj mamy poniedziałek, dokładnie tydzień temu dodałam filmik z rozdaniem, więc dzisiaj jest ostatni dzień, kiedy możecie jeszcze wziąć udział. Jest Was bardzo dużo i bardzo się cieszę. Nie odpisuję na Wasze komentarze, chociaż bardzo bym chciała, ale uznałam, że nie mogę zdradzić, <laughs> jak bardzo mnie Wasze komentarze śmieszą. Potem moja opinia może być trochę zakłócona, jeżeli na przykład z kimś będę rozmawiać, a to ja tutaj jestem sędzią i powiem Wam szczerze, że wieczorami, codziennie wieczorem czytam sobie przed snem Wasze komentarze. Na pewno wszystkie przeczytałam. Będę musiała do tego jeszcze ponownie powrócić, przeanalizować, kto z Was faktycznie ujął mnie tym, tym żartem i jeszcze komentarzem, bo tam pisaliście też bardzo dużo miłych rzeczy. Więc bardzo dziękuję. Wyniki postaram się dodać do piątku następnego, tego tygodnia, przepraszam, piątek tego tygodnia, więc już się nie mogę doczekać, żeby zapakować paczkę i wysłać ją do Was. I dzisiaj przychodzę do Was z nowym filmikiem. Zostałam poproszona o filmik pod tytułem Twoja poranna rutyna, więc nie będzie to rutyna taka codzienna przed pracą. Postanowiłam, że najpierw Wam pokażę coś, co robię w wolny dzień. Na przykład dzisiaj mam wolny dzień, ten dzień, ponieważ kręcę filmik dla Was, też wygląda troszeczkę inaczej, ale zaraz zobaczycie mnie w wersji domowej, w piżamie, później w domowym dresie z książką i herbatą i nie będzie tam żadnego malowania się. Wszystko będzie tak, jak robię to codziennie, bez żadnego szpanu, ponieważ kiedy wstaję rano i mam wolny dzień, lubię trochę czasu spędzić w łóżku i <laughs> lubię się pobyczyć po mieszkaniu, pochodzić, nic praktycznie nie robić, albo jeżeli nawet robić, to coś takiego, że dalej mogę siedzieć wygodnie w piżamie, bo kto tego nie lubi? No dobra, wiem, że są ludzie, którzy tego nie lubią, którzy lubią być aktywni, ale ja osobiście jestem typem leniuszka, więc nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania teraz.
Oh, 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 oh. I love it when the sun shines on your face. It's something that can never be replaced. And every single day it makes me say, oh, oh,
Dzień dobry, budzimy się. Kiedy mam dni wolne, nie nastawiam budzika, pozwalam, aby słońce samo mnie obudziło. Jestem typem leniuszka, typowa sowa, wieczorem nie mogę usnąć, rano nie mogę wstać. Dlatego jeżeli mam wolny dzień, to sprawdzam godzinę i jeżeli czas mi na to pozwala, to wracam z powrotem do snu.
So much more, more than a
Kiedy już czas wstawać, na początek sprawdzam wiadomości na Messengerze, czy ktoś ze znajomych do mnie nie napisał. A jeżeli tak się nie stało, to biegnę po gorącą kawę i już na spokojnie z kawą w ręku sprawdzam YouTube, Snapchata, ogólnie social media i y, kiedy to mi się znudzi, przechodzę do czytania książki. Ostatnio staram się więcej czytać i właśnie wykorzystuję czas y, rano, nawet jeżeli idę do pracy, to chociaż pięć dziesięć minut staram się znaleźć dla książki. Moją ulubioną opcją śniadaniową są koktajle. Dlatego dzisiaj przygotowałam koktajl ze świeżych, y, zamrożonych jagód, które czekały jeszcze z lata. Dodałam też odrobinę siemienia lnianego, y, słonecznik, kokos, mleko bez laktozy, taką czubatą łyżkę jogurtu naturalnego i wodę, żeby wszystko ładnie zmiksować. I nie miksuję tego na gładką masę, ponieważ lubię, kiedy ten koktajl ma troszeczkę swojej własnej struktury.
Oh, make the world look beautiful, light it up so magical. You're the spark I'm living for. You're the I'm so glad that you're here with me. Got the sun and the sea and the cool coming off the breeze and running across my skin. I don't need anything but you and the sky to stay blue. Then tonight we'll do what we do and have a good time. We all want, we all want, time to take the time we got.
Dzisiejsze śniadanie zjadłam, wypiłam, robiąc notatki w kalendarzu, listę zakupów oraz sprawdzając e, maila mojego roku, żeby mieć pewność, że wszystko, co muszę wykonać, mm, mam po prostu w notatkach, więc taki poranny czas wykorzystałam na organizację i to też pozwala mi lepiej zorganizować się w ciągu dnia. Wiem, co tego dnia muszę wykonać, wiem, co muszę kupić, mm, i mogę sobie lepiej rozplanować po prostu cały dzień.
Bright lights, how they lead us right to the places we should go. Yeah, there's something in the air tonight. Let's go find it. Let's chase this glow. We all want, we all want.
Time to take the time we got. Day and night to never end. We want the summertime. We all want, we all want. Time to take the time we got. Day and night to never end. We want the summertime.
Po śniadaniu oczywiście czas na mycie zębów, to poranna toaleta. Jeżeli macie ochotę zobaczyć filmik dokładnie, co robię krok po kroku, kiedy pielęgnuję moją twarz, na przykład przed snem, to napiszcie w komentarzach, z chęcią taki filmik dla Was nakręcę. A tymczasem kończę myć zęby i przechodzę do mycia twarzy. Jak zawsze używam pianki do mycia twarzy od Cetaphila. Cetaphil do cery trądzikowej. Jest to mój ulubiony produkt, bardzo dużo o nim mówiłam, więc naprawdę mogę Wam z ręką na sercu ten produkt polecić.
That's my home. Oh, oh, oh. We all want, we all want. Time to take the time we got. Day and night to never end. We want the summertime. We don't need to ever go back to what we used to know. Back to how it used to be. We want the summertime.
Dokładnie oczyszczam twarz wodą, a następnie delikatnie wycieram ręcznikiem, tak żeby nie rozetrzeć twarzy. I na koniec nakładam e, kremy. Pierwszy to jest krem na dzień e, z S P F trzydzieści, też z linii Cetaphil do cery trądzikowej, więc bardzo dokładnie nakładam go na całą powierzchnię twarzy, z wyjątkiem okolicy oczu, która wymaga troszeczkę innej pielęgnacji i koniecznie nie zapominam o szyi, ale, y, wklepując preparat zawsze kieruję się mm, ruchami do góry. Także jak tutaj widzicie, od razu delikatny masaż i mimo tego, że jestem bardzo młoda, to już zapobiegam efektom starzenia się skóry.
There is a moment you gotta stop and take a deep breath. Yeah, you can feel it in your bones.
Mój ulubiony krem pod oczy, nigdy o tym nie zapominam. Co prawda używam kremu dopiero od, powiedziałabym, półtora miesiąca, ale w ciągu tego półtora miesiąca zdążyłam się zakochać, wiem jakie to ważne, widzę dużą różnicę w nawilżeniu moich oczu i też lepiej się utrzymuje makijaż, wyglądam dużo świeżej, więc to już na stałe zagości w moim planie pielęgnacyjnym.
'Cause you know we got those neon dreams. We'll run 'em down like
Tak, tak, wiem. Dobrze widzicie, czytam sobie Zmierzch i wcale się tego nie wstydzę. Mam nadzieję, że Wy też znajdziecie coś przyjemnego do porobienia w wolnym czasie, niekoniecznie komputer lub telewizor.
dreams. I see it glowing, I see it glowing. Where we are going, where we are going, I see it glowing.
Mam nadzieję, że filmik się podobał. Dziękuję bardzo, że mnie oglądaliście. Jeszcze raz dziękuję, że braliście udział w konkursie. Mamy dwieście nowych subskrypcji. <laughs> Po prostu nie mogę w to uwierzyć, że tak wiele z Was się zainteresowało. Cieszę się, że podobają Wam się nagrody. Przynajmniej tak piszecie w komentarzach. Naprawdę bardzo mi ulżyło, ponieważ się starałam. I jeszcze raz wielkie dzięki, że ze mną jesteście. Do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!